Znajdujemy się w sklepie motoryzacyjnym AutoGigant na osiedlu Azory. To jedno z ważniejszych miejsc na motoryzacyjnej mapie Krakowa. Tak się składa, że jest ze mną założyciel tej firmy, pan Tomasz Stolarski.
Dzień dobry, cześć.
Panie Tomaszu, kiedy wpadł pan na pomysł, żeby otworzyć interes
Ogólnie zawsze interesowałem się samochodami, motoryzacją, zawsze chciałem w tym, że tak powiem, prowadzić swoją karierę. Przez przypadek właściwie znalazłem się w branży, która zajmuje się częściami samochodowymi. Pracowałem normalnie na etacie w jednym z salonów krakowskich marek. Tam jakoś się realizowałem, miałem większe ambicje. Pojawił się w moim, że tak powiem, portfelu trochę większy zastrzyk gotówki. Zbieg okoliczności, po prostu rozbiłem samochód, który był ubezpieczony i po prostu zostałem zwrot od firmy ubezpieczeniowej.
sklepu?
No i zdecydowałem, że nie kupię kolejnego samochodu, tylko jednak będąc w młodym wieku, jednak spróbuję coś swojego. Uznałem, że to jest dobry moment w moim życiu na otwarcie biznesu. No i chyba, że tak powiem, działa to, bo firma funkcjonuje już prawie 15 lat.
Dzień dobry. No i tutaj musieliśmy przerwać naszą rozmowę, ponieważ u braci Stolarskich ruch jest cały czas. No i co? Wymiana wycieraczki tym razem.
Pióro wycieraczki akurat w tym aucie dość jest to łatwe, ale no trzeba generalnie wiedzieć, trzeba to podważyć w odpowiedni sposób. Pióro jest takie samo, także montaż jest łatwy i wszystko pasuje.
Ile to zajęło?
30 sekund, 5 sekund, szybko, sprawnie poszło, bez żadnych problemów.
AutoGigant, AutoGigant.
Tak, polecam.
Pani korzysta często tutaj?
Tak właściwie od wczoraj, ale polecam. <laughs>
Ja głównie zajmuję się sprzedażą części samochodowych. Większość części ściągamy na zamówienie, natomiast staram się współpracować z dostawcami, którzy dość szybko realizują moje zamówienie. Zazwyczaj czas realizacji zamówienia to jest kilka dni, ewentualnie z dnia na dzień. Tutaj właściwie wszystkie części eksploatacyjne, filtry, tarcze, oleje, jakieś świece zapłonowe, przewody wysokiego napięcia, to wszystko jest do załatwienia. Ceny raczej konkurencyjne, także tutaj można wszystko lokalnie, można zobaczyć, dotknąć, porównać. Jest to też jakieś ułatwienie.
Jako człowiek, który handluje częściami samochodowymi, to na pewno wiesz, które marki samochodów psują się najrzadziej.
Samochody japońskie słyną jednak z niezawodności. Dbany samochód, zadbany zazwyczaj nie generuje jakichś kosztów i zazwyczaj są to tylko takie naprawy eksploatacyjne typu tarcze, klocki, filtry, oleje. Marki znowu w drugą stronę, no to BMW dość jest samochodem drogim w naprawie. Tutaj zaniedbane modele mogą mocno szarpnąć po portfelu.
Od kilku lat, że tak powiem, trochę się przebranżowiliśmy i pchamy się bardziej w tą stronę, czyli jak widoczne są za mną akumulatory samochodowe, to bardziej skupiamy się teraz na sprzedaży tego asortymentu, to jako jedyny asortyment montujemy. I to, no, że tak powiem, dość wzmacnia sprzedaż. Radzimy sobie z wymianą akumulatorów w większości samochodów.
Dziękuję bardzo.
Za chwilę.
Dobra.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, dzięki. O tak, od czasu do czasu pomagałem bratu w prowadzeniu sklepu, jeszcze jak był na Makowskiego. Później mieliśmy przerwę, no i wróciłem tak na dobre, myślę, w 2015 roku. I od tej pory już zaczęliśmy te akumulatory tutaj wprowadzać i się to rozkręciło dosyć pokaźnie, fajnie. Są klienci lekarze, są sprzątaczki, no każdy jest naszym klientem. Ksiądz był u nas wczoraj, proboszcz był u nas 2 tygodnie temu, no wszyscy u nas kupują akumulatory. Każdy, kto ma samochód, jest naszym klientem. Każdy, kto chce zaoszczędzić, nie wymieniać w serwisie, gdzie jest 3 razy drożej, jest też naszym klientem.
Opłaca się u Was wymienić akumulator?
Opłaca się u nas wymienić akumulator, jest dużo taniej. Przykładowo, jak u nas akumulator kosztuje 700 zł, to tak w serwisie kosztuje 1500 zł, 2000 zł, 2500 zł, dokładnie za to samo.
U Was, i to jest jeden z bardzo dużych plusów, jest to, że nie tylko sprzedajecie, ale no właśnie, wymieniacie te akumulatory.
Wymieniamy i wymieniamy na poczekaniu, czyli masz awarię teraz, przyjeżdża do nas i od razu załatwiamy temat.
Panie Gerardzie, to będzie łatwa robota?
Łatwa. Już się znamy z tym samochodem, także
Tak.
przerabialiśmy sprawę.
Ja nigdy u was nie byłem wcześniej.
No widzi pan.
No.
Ok. Możemy spróbować go odpalić. Rozrusznik sprawny. Niech pan doda gazu troszeczkę. Dobra. Alternator sprawny, poprawne ładowanie.
My się już znamy z poprzedniego razu, jak tutaj odwiedzał mnie. Także serwis jest doskonały. Zadzwoniłem tutaj do serwisu. Przyjechali wcześniej nawet niż obiecali, nie za 2 godziny, a za godzinę pan był. Z czystym sumieniem polecam.
Samochodzik będzie jeździł, jak widać.
Tak, tak.
Teraz panu pokażę, jak sprawa wygląda z tym heblem.
Dobra.
Teraz jest zakręcony.
Jeździmy do klientów w sytuacjach awaryjnych też na poczekaniu. Większość usług realizujemy tego samego dnia, nawet w ciągu 2 godzin. No i właśnie są takie sytuacje, że no, zaparkujesz w nieodpowiednim miejscu, akumulator zawiódł, dzwonisz do nas, wsiadamy w auto, przyjeżdżamy, wymieniamy akumulator, jest problem rozwiązany, możesz auto przeparkować. I robimy to na terenie Krakowa i okolicznych tutaj wsi jak najbardziej też.
Co zrobić, żeby ten akumulator się nie wyładował? No pytanie do eksperta.
Znaczy, no najważniejsze to po prostu trzeba z auta korzystać, jeździć tym autem. Nie może auto stać 3 tygodnie i później zrobić tylko zakupy w Biedronce, 2 kilometry i wrócić, znowu 3 tygodnie będzie auto stało, bo to doprowadza po prostu do zasiarczenia z akumulatora i to są już nieodwracalne reakcje chemiczne i po prostu się akumulator psuje. No dla mnie najważniejsze, żeby jeździć. Nie każdy ma możliwość sobie, nie wiem, ładować prostownikiem w mieszkaniu, w piwnicy akumulator, wykręcać go, nosić, albo nie ma garażu, gdzie może sobie podłączyć ten prostownik, więc najlepiej jest jeździć.
Staramy się dopasowywać akumulatory do samochodu już tak w miarę konkretnie. Zazwyczaj ułatwia to albo nasza wiedza, są katalogi, które dobierają akumulator po numerze nadwozia. Większość akumulatorów czy większość samochodów to są typowe auta, w których po prostu wiemy już, jaki akumulator tam jest zainstalowany i właśnie taki montujemy. Nic nie przerabiamy, nie kombinujemy, instalujemy zazwyczaj markowe, sprawdzone produkty, które mamy od lat w ofercie i to się w miarę sprawdza.
Akumulatory produkują różne firmy, w tym także polskie. Jak wybierać te akumulatory ze względu na firmę? Jest tak, że jedna jest lepsza, gorsza. Na co tutaj postawić?
No, królują jednak marki niepolskie, natomiast mamy w ofercie producentów polskich. Jest spora odbiorców, którzy lubią kupować produkty wyprodukowane w naszym kraju. My potwierdzamy, jakość jest ok, także cieszymy się też, jeżeli sprzedajemy produkt właśnie z polskich fabryk.
A takie najlepsze firmy produkujące akumulatory, takie top 3, które byś polecił naszym widzom?
No, Warta w naszej opinii jest tutaj takim producentem akumulatorów spełniających wszystkie wymogi praktycznie na rynku. Warta też w wielu modelach marek samochodów dostarcza akumulatory na pierwszy montaż, to bardzo ułatwia wybór, po prostu wyciągamy Wartę, z której ktoś był zadowolony, wsadzamy produkt taki sam i temat załatwiony. Zazwyczaj żywotność tych akumulatorów na tak zwany aftermarket jest w miarę zbliżona do tych fabrycznych.
Kiedyś rozmawialiśmy i mówiłeś, że kto jest najczęstszym waszym klientem, jeśli chodzi o akumulator?
A taksówkarze słuchający radia na postoju, no dalej są naszymi klientami, dalej się polecają między sobą tutaj do nas, żeby i się odsyłają do nas. Czyli no faktycznie taksówkarze lubią nasz punkt i do nas chętnie przyjeżdżają. Może ze względu na to, że my tutaj fajnie pomagamy w obsłudze podczas reklamacji, dajemy akumulator zastępczy na czas reklamacji, więc się opiekujemy tym klientem, taksówkarzem również się opiekujemy.
Chociaż jego eksploatacja akumulatora jest dużo bardziej problematyczna, to pomagamy.
Jak wybierać akumulator? Bo są różne firmy, różne modele.
Żeby wybrać porządny akumulator, to można się po prostu nas zapytać i my w tym pomożemy raz, dwa. Albo są też takie sposoby i klienci tu się tacy czasem zjawiają. Na przykład można zważyć akumulator na wadze łazienkowej albo na jakiejś innej wadze i po prostu czym akumulator jest cięższy w tym samym opakowaniu, tym po prostu ma użytego więcej ołowiu w środku i będzie dłużej działał, lepiej będzie działał.
To ciekawe.
Tak, no i przede wszystkim no ważne jest, żeby ten akumulator był świeży, ze świeżej produkcji, czyli mamy teraz już 2025 rok, początek roku, ale mamy już tu u siebie niektóre modele akumulatorów wyprodukowane w tym roku i takie akumulatory warto jest kupić i się zapytać właśnie naszych sprzedawców, czy mamy jakiś akumulator już wyprodukowany w tym roku i taki też można kupić.
Czyli akumulator, który leży na półce kilka miesięcy czy kilka lat, on po prostu z biegiem czasu słabnie.
Tak, no taki akumulator, który już leży powyżej roku i nie był, nie wiem, przez ten czas doładowywany w hurtowni, no to zazwyczaj już będzie problematyczny akumulator.
A jakie firmy są najlepsze?
Każdy klient lubi inną firmę, każdy się zafiksował na punkcie innej firmy. My się staramy mieć prawie wszystkie firmy, żeby dogodzić każdemu. Mi zależy na tym, żeby sprzedać każdemu akumulator, więc jeżeli ty jeździłeś kiedyś, miałeś akumulator marki Centra i on ci się super spisywał i przyjdziesz mi i powiesz, że jeździłeś na akumulatorze marki Centra, to ja już się będę tego trzymał i ci sprzedam akumulator marki Centra. Każdy klient ma, wiecie, no jeden, to są tacy, są na przykład akumulatory marki Warta i marki Bosch i to są te same akumulatory, niczym się od siebie nie różnią i jest klient na Boscha i na Wartę i to jest tak, że klientowi od Boscha nie sprzedasz Warty i na odwrót, klientowi od Boscha nie sprzedasz Warty nie i koniec, pomimo tego, że to jest to samo. Jak jesteś ciekawy, to Ci mogę pokazać akumulator od środka, co tam jest w środku, z czego on się jest zbudowany.
Pewnie.
Jest zbudowany z płyt, które są napastowane masą czynną. Teraz pokażę Ci, jak to wygląda tam w środku. Odkleimy tu naklejkę. Nie każdy akumulator tak się da, w tym się da, są koreczki. Te koreczki sobie możemy odkręcić i będzie tam w środku elektrolit kwas. Gęstość kwasu się zmienia w zależności od stanu naładowania, czyli czym ma większą gęstość, to znaczy, że jest lepiej naładowany. Czym ma niższą, to znaczy, że jest tam niedoładowany, trzeba go naładować. Tu nie wiem, czy będzie coś widać, może przyświecimy tam, jak to tam wygląda. O, tam widać jest, no nic nie widać. No jest kwas po prostu, który jest płynny i muszą być płyty zasłonięte. Spróbuję Wam go wyciągnąć.
O, widzicie, jest kwas w środku. No i to jest takie coś, ten kwas, że jakby nam to skapło na ubranie, na skarpetkę, na cokolwiek, to po praniu już jest dziura. Więc ja wszystkie ciuchy, jakie mam, to mam po prostu dziurawe od tego kwasu. Czyli ostatnio sobie kupiłem nową parę butów i na drugi dzień już miałem wypaloną dziurę.
Czyli człowieka z branży akumulatorowej poznasz po dziurach w ubraniach.
Wszędzie są te dziury, tak.
Czyli co, akumulator to skrzyneczka, gdzie mamy kwas akumulatorowy.
Tak, mamy kwas i mamy płyty. I te płyty są właśnie zanurzone w tym kwasie. Ja sobie tutaj muszę sobie przetrzeć, zanim go skleję z powrotem.
Mhm. Ten malutki akumulator?
No to są akumulatory, które montujemy w motocyklach, w skuterach. Tu Wam na szybko pokażę. To jest akumulator, który teraz nie działa, jest hermetycznie zamknięty. Jak odkleję to, to syknie. To znaczy, że jest, widzicie, wessane powietrze. No i teraz go zaleję kwasem i on po zalaniu tym kwasem będzie gotowy. Powinno się taki akumulator od zalania kwasem zamontować nie wcześniej niż za 40 minut. Teraz Wam szybko pokażę, to po prostu wbijamy i ten kwas już tam będzie wpływał. I po zalaniu kwasem odczekujemy i jest zazwyczaj akumulator już gotowy do działania. Konkretnie w przypadku akumulatorów motocyklowych myślę, że jest to zrobione dlatego, że taki akumulator w takiej wersji sucho ładowanej po prostu można o wiele dłużej magazynować. Czyli na przykład takie akumulatory, które tu mamy samochodowe, no ich nie można długo magazynować, je po prostu trzeba systematycznie podładowywać, inaczej po prostu dochodzi do zasiarczenia, czyli jakby taki akumulator stał rok, to się po prostu zasiarczy, a taki akumulator jak będzie szczelnie zamknięty, nie będzie powietrza w środku, no to może stać taki rok spokojnie i się mu nic nie stanie. Może stać 2 lata i też się nic nie stanie, a to są akumulatory, które nie sprzedają się codziennie i jest ich bardzo dużo rodzajów i każdy motocykl ma zazwyczaj inny taki akumulator.
Jak jest z klientami? Jacy są, powiedzmy, najbardziej ulubieni twoi klienci, z którymi się fajnie współpracuje, a jacy są tacy, z którymi no gorzej?
Wiesz co, gorzej mi się współpracuje z klientami, którzy mają ekstra samochód, ale nie stać ich na eksploatację tego samochodu. Nie będę tu mówił konkretnej marki, ale jest to marka na 3 litery. I jest to po prostu drogi samochód w eksploatacji. Jak przychodzi co do czego, czyli trzeba kupić akumulator, który kosztuje 1050 zł, to nagle jest po prostu chwytanie sobie za głowę, kombinowania, może zamontować tańszy, niezgodny z technologią, a może to będzie działać.
Czyli a najmniej problemów mam z klientami, którzy mają po prostu tańsze samochody, budżetowe marki i gdzie akumulator kosztuje 250-300 zł, jest szybko akcja załatwiona, przyjeżdża klient, montujemy, nie ma żadnego drapania się po głowie, dzwonienia do mamy i wiesz, i <laughs> proszenie o pomoc.
Jak ci się współpracuje z bratem?
Dobrze, z bratem ogólnie działam troszkę, może nie od samego początku, ale już chyba ponad 10 lat, także jakoś się, że tak powiem, dogadujemy i raczej nie ma tu między nami jakichś zgrzytów. Ciężko pracujemy od rana do wieczora i realizujemy się, że tak powiem, w tym temacie.
Dobrze się nam współpracuje, bo już jesteśmy tak zgrani, że już bez słów wiemy, co kto ma robić. Przychodzi klient, Tomasz mu mówi, jaki akumulator, ja już ten akumulator przyniosę, Tomasz robi paragon, ja rozliczam klienta i demontować, więc szybko, szybko nam to idzie, każdy wie, co ma robić.
Kilkanaście lat w jednym miejscu, dużo stałych klientów. To jest ten klucz do sukcesu, dobre relacje z ludźmi?
Zawsze tak, sklep był na Azorach, najpierw na ulicy Makowskiego, teraz jest na ulicy Stachiewicza. Pasuje mi ta lokalizacja, uważam, że to jest dobre miejsce tutaj, gdzieś nie mam za wielkiej konkurencji, jakoś sobie radzę, wokół jest dużo bloków, dużo stałych klientów, dużo samochodów, także jest co robić.
Ostatnio był mąż pani, która uczyła ciebie, uczyła Tomka i uczyła teraz moją córkę. I był mąż, kupił akumulator, specjalnie tu do nas przyjechał. Cieszy nas to. No i ostatnio był właśnie ksiądz z Jadwigi, też to cieszy, bo obok kościoła jest sklep firmy konkurencyjnej, a jednak ksiądz się do nas pofatygował. To myślę, że no jest świetna sprawa.
No właśnie, poczta pantoflowa to też chyba jeden z filarów waszej działalności.
No tak, no jeżeli przyjeżdża pani, która przed chwilą była odpalona przez taksówkarza na osiedlu i ten taksówkarz wskazał nasz punkt, a nie jakiś inny punkt na mapie Krakowa, to jest naprawdę, no, jest to miłe. Albo przyjeżdża ktoś i mówi, że wymienia już u nas w tym samochodzie trzeci akumulator na przestrzeni tych lat, to też jest bardzo, bardzo miłe.
A nam bardzo było miło gościć w sklepie AutoGigant. Ten znajduje się w Krakowie, na Azorach, przy ulicy Stachiewicza 9. Kupicie tutaj części samochodowe, oleje, płyny, akumulatory, które także tutaj wymienicie. Jest też taka urocza witrynka, w której znajdują się resorówki, głównie samochody z PRL-u. Aż łza się w oku kręci. Ma klimat to miejsce. Oj ma.